Wszystkim. Mam na imię Gordon, mam 17. Cześć wszystkim. Cześć wszystkim. Cześć wszystkim. Cześć wszystkim. Cześć wszystkim. Cześć wszystkim. Mam na imię Gordon, mam 17 lat. Cześć wszystkim. Mam na imię Gordon, mam 17 lat i już od roku chodzę z dziewczyną. No dobra, chodziłem.
Bo cię wróciła.
Opowiem wam dziś, dlaczego z nią zerwałem. Emma bardzo mi się podobała.
Chyba ona z tobą.
Była taka delikatna, skromna i piękna.
Miała za małe cycki.
Ale ja byłem brzydki.
Większość dziewczyn w dzisiejszych czasach chce się równać facetom, ale Emma była chodzącą łagodnością. Zawsze pozwalała mi wybrać film albo jedzenie na wynos i nigdy się ze mną nie kłóciła. W jej towarzystwie czułem się bardzo silny i męski.
Zawsze wybierałem porno.
Jednak z czasem zacząłem postrzegać jej cechy za dość irytujące. Może po prostu nie doceniałem swojego szczęścia, ale godziłem się, bo ona wiecznie się ze mną zgadzała.
Wchodziłem do pokoju, kiedy się przebierałem, pod prysznic, kiedy siedziałem na kiblu.
Jedyna rzecz, do której podchodziła bardzo rygorystycznie, to godziny jej powrotu do domu. Przerażała ją choćby myśl, że może się spóźnić.
No bo wtedy by się spóźniła na obiadek, ty imbecylu.
Pewnego dnia wracając z kina utknęliśmy w korku, a ona przez całą drogę strasznie płakała i nie chciała mi wyjaśnić, dlaczego po prostu nie może zadzwonić do domu i powiedzieć, że spóźni się jakieś 15 minut.
Bo jest biedna i dlatego z nią właśnie zerwałem.
Z początku pomyślałem, że jej rodzice są bardzo surowi, ale któregoś dnia poznałem i wydawali się naprawdę mili.
Skąd wiedziałeś, że jakie...
Matka Emmy nadal była bardzo piękna, a moja dziewczyna wyglądała i zachowywała się jak ona, bardzo cicho i uprzejmie.
Czyli jak debil.
Wątpię, że kiedykolwiek na kogoś nakrzyczała. A ojciec Emmy, Mark, zrobił na mnie świetne pierwsze wrażenie.
Był jeszcze większym zjebem.
Był bardzo bystry, dowcipny, pewny siebie i charyzmatyczny.
Ale był kompletnie zjebany.
Wstyd mi przyznać, ale porównałem go nawet do własnego ojca i mój staruszek wypadł przy nim bardzo słabo. Tego dnia na pikniku zrobiłem dużo zdjęć i nazajutrz razem z mamą poszliśmy odwiedzić jej siostrę.
Zruchaliśmy.
Już od dzieciństwa uwielbiałem ciotkę Mary i zawsze opowiadałem jej najdrobniejsze szczegóły z mojego życia. Wiedziała więc, że mam dziewczynę, a teraz powiedziałem jej, że w końcu poznałem rodzinę Emmy.
A ona powiedziała na to tylko tyle.
Pokazałem zdjęcia z pikniku. Ciotka Mary była bardzo podekscytowana oglądaniem zdjęć, dopóki na jednym z nich nie zobaczyła ojca mojej dziewczyny. Zamilkła i wydawało się, że drży jej ręka. Czy wiesz, jak on ma na imię?
Bo dostał ataku padaczki.
Zapytała dziwnym, pustym głosem. I kiedy odpowiedziałem, oczywiście, to Mark, podskoczyła z miejsca i uciekła z pokoju. Mama poszła za nią, a ja zostałem sam kompletnie zdezorientowany.
Ataku padaczki. A potem okresu.
Po chwili wróciła moja mama i wyglądała bardzo poważnie. Nic jej nie będzie, powiedziała, odpowiadając na moje ciche pytanie, a potem dodała, ale musisz coś wiedzieć.
Ale jest w ciąży. Że jest w ciąży.
Jakiś czas temu ciocia Mary bardzo dobrze znała Marka i jest to najokropniejsza historia z jej życia.
I wtedy mama opowiedziała mi, że Mary i Mark kiedyś się spotykali.
Mark znalazł ją w krzakach. Zruchał. Kiedy zapadła w ciążę. I tak ją zruchał.
To było dawno, zanim się urodziłem. Na początku wszystko było okej, a ciotka była zakochana po uszy w tym przystojnym macho. Wkrótce jednak zdała sobie sprawę z tego, że Mark próbował ją coraz bardziej kontrolować. Mówił jej, co ma ubierać, z którymi dziewczynami się przyjaźnić, a nawet jakie książki czytać.
Opieka rodzicielska.
A kiedy próbowała się przeciwstawiać, stawał się coraz bardziej agresywny.
To był jej ojciec.
I kiedy uderzył ją po raz pierwszy, była gotowa go zostawić.
Pewnego razu włożył jej całą pięść w dupę.
Ale on nie dawał jej odejść. Znowu stał się miły, prosił ją o przebaczenie i obiecywał, że wszystko się zmieni. Ale nic się nie zmieniło. W momencie, kiedy Mary myślała, że wszystko wróciło do normy, Mark znów zaczął zwiększać kontrolę.
Wciąż ją bił, ale tym razem włożył jej dwie ręce w dupę.
I znowu źle się to potoczyło. Mary chciała go zostawić, on jej nie puszczał, a historia zatoczyła koło. I znowu.
I znowu, i znowu.
Po raz kolejny.
A wtedy włożył jej nawet nogę do dupy.
W końcu Mary nie rozumiała już, co się dzieje i co czuje względem Marka. Czy go kocha, czy się go boi? Cały czas mówiła rodzicom, że wszystko było okej i że planują się pobrać, aż w końcu jej starsza siostra, moja mama, zauważyła siniaki na jej rękach i zażądała, by powiedziała jej prawdę.
Więc zadzwoniła po egzorcystę. No wiesz, no była taka bitka, no.
Matka pomogła cioci Mary pozbyć się oprawcy, poszło na policję, a ciocia dostała postanowienie sądu, które zakazywało Markowi zbliżać się do niej.
Nie musiałem się dołączyć.
Ale Mary nigdy nie przebolała tego związku. Nie pomogły ani tabletki, ani psycholog.
Nawet jej laleczka.
Do tej pory bała się z kimkolwiek związać i na zawsze pozostała singielką.
Albo lesbijką.
Byłem w szoku i kiedy wracaliśmy do domu, myślałem o Emmie i matce.
Zabetonowała mu nogi i wrzuciła go do Wisły. Jednak powrócił po 30 latach.
Zaczęło do mnie docierać, że on w ogóle się nie zmienił. Przypomniałem sobie, że matka Emmy miała na sobie bluzkę z długim rękawem. Może to po to, żeby ukryć siniaki? Pamiętam, że ona i jej córka potulnie się z nim zgadzały.
Nie. To dlatego,
Pamiętam też, jak Emma bała się spóźnić do domu nawet o minutę.
że ma protezę.
Była przerażona na śmierć.
Ponieważ jej ojciec włożyłby jej całą rękę w dupę.
Muszę przyznać, że kiedy następnym razem spotkałem się z Emmą, przeprowadziłem okrutny eksperyment. Poszliśmy do knajpki, gdzie zwykle zamawiałem jej deser jagodowy.
A czasem nawet to robi to z głową.
Myślałem, że go lubi, ale teraz nie byłem już niczego pewien. Kiedy usiedliśmy przy stole, zapytałem, czy chce to, co zwykle.
Czy chcesz kupić spermę?
Ona skinęła głową i się uśmiechnęła. Nie, powiedziałem.
A może...
Tym razem musisz spróbować czegoś innego. Zamówię ci pikantne skrzydełka. Nie ma problemu, powiedziała Emma i uśmiechnęła się żałośnie.
A do picia wyciąg z fiuta.
Gdy podano nasze zamówienie, wstałem i powiedziałem: zmieniłem zdanie, wychodzimy. Emma bez sprzeciwu wstała i zabrała torebkę. Na jej twarzy nadal widniał uśmiech, jakby ktoś go tam przykleił. To było przerażające.
W końcu wziąłem sprawę w swoje ręce, dosłownie.
Czy twojemu ojcu sprawia to przyjemność?
Wziąłem nóż i wbiłem go w jej dupę, a ona powiedziała okej.
Zapytałem zszokowanym głosem i wtedy właśnie w końcu przestała się
No problemo.
Już nie mogłem się powstrzymywać. Powiedziałem jej wszystko, czego dowiedziałem się o Marku i mojej ciotce Mary. Emma słuchała i nawet na mnie nie spojrzała.
Gdzieś w głębi serca miałem nadzieję, że powie, że wcale tak nie jest, że jej tata jest inny. Ale ona po prostu słuchała.
Odpowiedziała, wyciąg z fiuta był bardzo dobry.
Ale kiedy powiedziałem jej, że razem z matką muszą coś z tym zrobić, żeby zmienić swoją sytuację i że chętnie im pomogę, Emma się zmieniła.
Rzucam cię.
Dosłownie nakrzyczała na mnie, że nie mam żadnego prawa wtrącać się w jej życie, że obie z matką są szczęśliwe i że jej ojciec ma po prostu ostry charakter i jeśli zaczną narzekać, zniszczą jego karierę.
Była zła. Wzięła widelec i wbiła mi go w mojego. A on był zawodowym masturbatorem.
Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Popatrzyłem na nią w milczeniu z szeroko otwartymi oczami i w końcu zapytałem, czy twoja matka ma ochotę przechodzić przez upokorzenie i przemoc, ponieważ jej mąż dobrze zarabia?
I pomyślałem, kim jest zawodowy masturbator?
Emma odpowiedziała, nic nie rozumiesz.
Rzucam cię. Ale wyciąg z fiuta był dobry.
I przysięgam, powiedziała to z pogardą. Pogardą dla mnie. Cóż, Emma miała rację.
Jestem upośledzony, ale nie wiedziałem, że aż tak.
Naprawdę tego nie rozumiem. Dlatego zerwaliśmy. Nie powiem, to nie było dla mnie łatwe, ale nie żałuję.
Ale dowiedziałem się, kim jest zawodowy masturbator.
Albo ktoś, kogo znacie, miał do czynienia z oprawcą?
To